arhn.eu.
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się Dark Archon, a to rozpakowanie nowego Indie Boxa. Zanim zaczniemy, bardzo ważna informacja, od 1 stycznia cena Indie Boxów pójdzie niestety w górę. Autorzy uznali, że chcą robić jeszcze większe, bardziej interesujące paczki, dlatego będą chcieli za nie więcej pieniędzy, ale tu informacja najważniejsza, zmiana ceny dotyczyła będzie wyłącznie nowych użytkowników. Jeżeli wykupicie subskrypcję Indie Boxa przed 1 stycznia, będziecie płacić tyle samo za większe paczki. Więc jeżeli jesteście zainteresowani Indieboxem, to chyba najlepsza okazja, żeby zakupić subskrypcję. Zakup przed Nowym Rokiem będzie co miesiąc kosztował Was tyle, co cena stara. Jeżeli kupicie po 1 stycznia, będziecie już niestety płacić cenę nową, więc to ostatnia szansa, żeby kliknąć w opis i zarezerwować sobie kolejne indie boxy w niższej cenie. Dobra, tyle gadania, przejdźmy do rozpakowania. Dla krótkiego przypomnienia, Indie Box to usługa, która raz w miesiącu dostarcza nam pudełkowe, kolekcjonerskie wydanie gry niezależnej. W tym miesiącu jest to pudełkowe wydanie gry Armello, którą najłatwiej opisać jako, ja wiem, planszowa gra RPG. Nie jest to może zbyt dobry opis, ale jak zawsze na końcu materiału będziecie mogli zobaczyć krótki z niej gameplay. Numer mojej paczki to 3328 na 5300. Zobaczymy, co jest w środku. Odłożę sobie karton na bok. Bardzo ładna grafika, ale to jest akurat taki punkt, taka cecha w zasadzie rozpoznawcza Armello, bo jest to bardzo ładnie ilustrowana, bogato, bardzo kolorowa gra, w zasadzie działająca w dużej mierze dlatego, że jest bardzo ładnie rysowana, bo nadaje bardzo ładną atmosferę, fajny klimat. Ciekawe, co znajduje się w tym miesiącu w pudełku. Dobrze, Armello, pokaż nam, co masz w środku. Oczywiście mamy instrukcję obsługi, newsletter Indieboxa, holograficzną kartę, ścieżkę dźwiękową w kopercie, naklejkę Jeszcze jedną naklejkę. Kolejną holograficzną kartę. Jeszcze jedną holograficzną kartę. Samą grę w postaci sticka USB w formie karty kredytowej, jak w poprzednim miesiącu. Bardzo ładną przypinkę z logo Armello. Naszywka. Oraz jako ostatni element coś. Zobaczymy coś za chwilę. To wszystko. W zeszłym miesiącu zawartość była troszkę bardziej imponująca objętościowo. Zobaczmy, cóż to za cudo. Koszulka? Czyżby jakaś torba? Torba z Armello? Świetne pytanie. Taka, ja wiem jak to nazwać, flaga. Nie ma nawet miejsca, żeby to rozłożyć, żeby wam ładnie pokazać. Czekajcie, zdejmę ten. Tutaj to. Może teraz. Przynajmniej fragment się zmieści w kadrze. Flaga. Nazwę to tak. Flaga z piękną grafiką z gry, z logo Armello. Tak się prezentuje. Nie wiem, jaka jest oficjalna nazwa takiego produktu. Chusta, flaga, baner. W każdym razie bardzo ładnie wykonany. Ponieważ jest to oczywiście planszowa gra RPG. W zestawie są bardzo ładne holograficzne karty. Czy widać, jak się zmieniają? Widać, proszę bardzo. Fajnie mruga oko, fajne animacje są tutaj. Ładnie to bardzo wygląda. Bardzo fajny pomysł. Oczywiście gra w formie... Chodź tu. Tak samo jak w zeszłym miesiącu mamy grę w postaci cyfrowej. Proszę bardzo, w formie sticka. Można go sobie zabrać w podróż albo zostawić. Bardzo lubię to rozwiązanie, dużo lepsze niż po prostu kod w pudełku. Nośnik jest bardzo fajny. Przypinka jest bardzo ładna, jak powiedziałem wcześniej. Taki ciekawy wypełniacz do edycji kolekcjonerskiej. Ścieżka dźwiękowa, troszkę szkoda, że tym razem nie jest w pudełku plastikowym. W zeszłym miesiącu było plastikowe pudełko, w tym miesiącu mamy tylko kopertkę. Troszkę smutno. Ładna przypinka, przepraszam, naszywka, gruba. Zazwyczaj te w edycjach kolekcjonerskich są bardzo cienkie, ta jest wykonana z bardzo grubego, miękkiego materiału, więc będzie ładnie wybijać się na tle czegokolwiek, na co ją naszyjemy. Instrukcja obsługi, dość gruba, bardzo lubię instrukcję obsługi w edycjach kolekcjonerskich.
Więc długa, bardzo ładnie ilustrowana, ślicznie wygląda. No i na samym dole mamy newsletter Indie Boxa oraz standardowo naklejki. W zeszłym miesiącu zawartość edycji kolekcjonerskiej podobała mi się bardziej. Wydawało mi się, że dostajemy troszkę więcej wartości za nasze pieniążki. Przynajmniej dużo więcej rzeczy, których można na co dzień użyć. Tym razem mamy przedmioty typowo kolekcjonerskie, ale wciąż, biorąc pod uwagę niską jeszcze cenę Indie Boxa, wydaje mi się, że jest jak najbardziej warto. Tym bardziej, że gra jest naprawdę fenomenalna. Sama w sobie gra Armello kosztuje praktycznie tyle, co całe wydanie fizyczne kolekcjonerskie, więc chociażby pod tym względem bardzo warto się w nią wyposażyć. No i oczywiście, tak jak w zeszłym miesiącu, w pudełku znalazł się również klucz Steam, drugi. Jeżeli ktoś nie chce otwierać swojego pudełka, chce zamówić typowo kolekcjonersko i trzymać w folii, może po prostu wpisać kod z pudełka i nie musieć się martwić o utratę wartości kolekcjonerskiej. No cóż, to już tyle w tym wydaniu rozpakowania Indie Boxa. Zapraszam Was na krótki gameplay i jeszcze raz zachęcam do zakupienia subskrypcji przed Nowym Rokiem, jeśli jesteście zainteresowani. Wtedy kolejna paczka dotrze do Was w starej cenie, a nie w nowej, wyższej. Więc warto mieć to na uwadze. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia i pa pa! Oglądacie właśnie fragment prologu z gry Armello i nie ma co ukrywać, na pierwszy rzut oka widać, dlaczego gra ta wygrała całą masę nagród w konkursach na gry niezależne. Wygląda naprawdę niesamowicie, od interfejsu przez dźwięk po oprawę graficzną, jest nad czym zawiesić oko i ucho. Naszym zadaniem jest poruszać się po tej planszowej mapie, którą widzicie przed sobą. Każde pole oferuje korzyści bądź dodatki, bonusy dla naszych postaci. Podobnie jak w innych grach planszowych poruszamy się po mapie, walczymy z przeciwnikami, ale tu również na przykład zdobywamy questy, które możemy wykonać, ekwipunek, który możemy sobie potem dołączyć do naszej postaci, czy dodatkowe postaci, które będą poruszać się z nami. Jest specjalny system walki oparty o kościach, jest system questów, który pozwala nam wybrać bezpieczniejsze bądź mniej bezpieczne opcje. I w pewnym sensie jest to wirtualna gra planszowa zbudowana w taki sposób, że jej odtworzenie w formie prawdziwej planszówki byłoby bardzo trudne z uwagi na bardzo skomplikowane zasady i mnogość opcji, które się przez nią przewijają, a jednocześnie jest zbudowana w tak naturalny sposób, że nie trudno byłoby sobie wyobrazić, że faktycznie w coś takiego można by zagrać prawdziwymi akcesoriami przy odrobinie samozaparcia, szczególnie jeżeli ktoś grał na przykład w Dungeons and Dragons, to wyobraża sobie na pewno, ile można odtworzyć w realnym świecie, niezależnie od liczby statystyk i tak dalej. W każdym razie gra jest naprawdę imponująca pod względem graficznym, pod względem dźwiękowym oraz zaawansowanej rozgrywki. Polecam ją każdemu, kto interesuje się grami planszowymi czy strategiami. Jest tu nawet nutka cywilizacji, szczególnie w tym, jak oglądamy mapę, jak poruszamy się po niej, mamy punkty akcji, określoną odległość w każdej turze możemy pokonać i tak dalej. No naprawdę robi to wrażenie i polecam każdemu, kto tego typu grami się interesuje.